Cześć, nazywam się Jancio. Czy wiesz, że możesz mnie subskrybować? Konstytucja mówi, że możesz. I tak samo mówię ja. Subskrybuj mnie już teraz. Sprawdźmy tą naszą formację. Witam też Państwa YouTube. Gramy o Państwa YouTube, o ile wrzucę to na YouTube'a, bo ostatnio to nie wrzucam tych rzeczy. Przynajmniej tydzień temu nie wrzuciłem, a była ranga pierwsza. Dziś gramy o rangę drugą. Ale jest Black Week, więc myślę, że wam wrzucę to jako odcinek Ultimate Team. Kurde, no kulawo gram, mój przeciwnik nie gra jakichś cudów, a ja kurde nie umiem mu bramki strzelić. Bernardo, Ginola, no i ta dwójeczka, którą testujemy. Klose, szkoda foderu. Okay. No. Ginolka. Wyczekane to zostało. No to dobrze, to druga ranga wjeżdża. To jest w porządku, to, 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 to mówię, z reguły ja za tą rangę pierwszą shit taki trafiam, że jakoś przeżyję to, że tym razem to będzie druga. Dobra, nic nie mówię jeszcze. Dobra, wiecie co? Wybaczcie tą bazenadę. Zagrajmy normalną akcję. Bez jakiegoś tutaj... Bez jakiegoś tutaj się dziwnych rzeczy robienia. Spokojnie. Dzieci się tak pali, gościu. Wygrywasz. Przecież to jest pełno miejsca. Tylko jeszcze jakbyś umiał strzelać, to by było miło. Nie w bramkarza. Dzisiaj wyjątkowo dużo tych strzałów bramkarza oddaję. Nie reaguję na to, co oni robią w ogóle. On mi sam piłki podaje. To wystarczy tylko wziąć to, co on mi daje i strzelić. No właśnie. Właśnie o tym mówię. No Janek, no wystarczy wziąć i strzelić. No sam, sam mi podaje. Mój przeciwnik stwierdzi, że kurde Janek, no grasz takie dziadostwo, podam ci ze dwie piłki. Bo to się nie da patrzeć na to. Ja się zgadzam. Kewell na skrzydle da radę i będzie lepszy niż Stoiczkow? Nie wiem, czy lepszy niż... O! A nie, dobra. Połowa. A nie! Wyszedł z meczu. Dobra. I czas na nagrody. E, ale Kewellem mi się bardzo fajnie grało. Bardzo mi się fajnie grało nim w poprzedniej edycji. Naprawdę. To wyjątkowo długo nim grałem, jak mi się trafił z tym, z tym Hero. Świetna lewa noga. Dobra, zobaczmy. Zrobiliśmy sobie nutę. O, to, to przyjmę z radością, przyjmiemy ambasadorów, bo Bo, bo wiecie, jak to z informami teraz wygląda, nie? Dobra. <laughs> Chcieliście Cygankowa, to kurde macie Cygankowa. Ale on nie jest jakiś szałowy, co? Równowaga siedem sześć. Dobra, to już wezmę tego Joelingtona. Zola bardzo dobry w tym roku, to dużo ludzi chwali. Dobra, oddajcie mi tu. Nie grało się jakoś fascynująco, ale może w paczkach odda. Ginola, no na pewno, no już pędzę. Nie mam co robić, tylko kurde dwa miliony zamrażać. O, ja go mogę na czerwono zrobić, jak najbardziej. Tak, Poznańczyk, mam. Tam jest jakiś clickbaitowy tytuł, najlepsza taktyka w E F C, coś takiego. Będziesz wiedział. Idź mi z tym P S G, co wy chcecie. Kanada, no to już wiemy, że to coś dobrego. No na razie taki shit, nie? Ale to nie są jakieś szałowe paczki jeszcze. Jakiś tam lekki foder. Dobrze, że ten inform się trafił, bo go potrzebuję do tej ikony, nie? Te. Blender. Dobra, to już coś może dropnąć ciekawego. Jak raz. No, ale Kostić. No dobrze. Czy niedobrze, no ale... Dobra, do widzenia. No, pff. Pytanie, jak dobrze będziesz umiał go wykorzystać, nie? Bo on... A, czyli to się tym różni. Okej. Kurde, co to za paczki w ogóle są? Paczka mieszanej kampanii. To miałbym jedną więcej, tak? Jakbym miał pierwszą rangę. A, to do przeżycia. Yy, ale no Ronaldo to jest Ronaldo. Jak umiesz nim grać, to jest tak jak z Ginolą. Jak umiesz grać takimi wyższymi zawodnikami, którzy e, umiesz z trików korzystać dobrze, to będziesz miał dużą, du, dużą uciechę z niego. Odegaard. No dobrze. Coś jeszcze? Coś dobrego może na przykład? Boże święty, ja myślałem przez chwilę, ja wiem, że to głupie, ale ja myślałem, że to Ginola jest przez tą fryzurę jego. <laughs> Kurde.
<laughs> O Jezu, ale się strollowałem. O, dobra. O! Co jest to? Kto to jest? Co, co to jest w ogóle? Bonucci. I coś jeszcze. O, o to, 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 to mi się podoba. I widzicie? I po co te rangi pierwsze wbijać, jak wystarczy przegrać więcej i dostajesz lepszych zawodników. No ten Cancelo coś będzie warty na pewno. I cyganków. No kurde, dwieście tysiaków, no to ja już nie pamiętam, kiedy ja kartę taką trafiłem. Zawsze jakiś shit totalny. A ten jest inform, więc też będzie kosztował swoje. A nie, co te informy tak... A nie, to nie jest inform. <laughs> Kurde. No dobra, niech będzie. No widzicie, no to dzisiaj to znaczy, że chcą mi coś w tych paczkach to podarować jeszcze. Witam, witam. Proszę, obdarowywać mnie. Arnolda dawno nie trafiłem. Dobra, Watkins, czy tam Wilson. A nie, no tak. Zapomniałem, że jeszcze ona istnieje. Przed chwilą trafiłem. Dobrze, to jakiś foderek. To może z tej ikony coś dropnie dzisiaj, co? Dobra, już się nie jaram jakoś, bo za dużo to niezdrowo. Kurde, Cancelo. No dobrze, chociaż jeden zawodnik coś warty więcej. No to za tydzień do Ginoli dorzucamy kogoś wartego co najmniej pół bańki. To wam mówię od razu. Można, to, to też się będę zastanawiał, czy, czy, czy kogo tam wrzucić. Albo kupię sobie żółwia. Nie, no żółwia to ja będę robił z tego. Potma. Nie wiem, zastanowię się. Pomlak. I to jest babka. Dudek się nazywała? Dudek, tak jest. Babka i jest to szczęsny. Tak jest. Zikoper tu trafiłeś? No to. Pozdrówki. Chyba, że myśl, chyba, chyba, że myślałeś, że ja tutaj coś trafię takiego, no to raczej nie. To będzie ciężko. I co to jest? Stones. Albo baba. Baba jednak. A proszę. Ej, no ale to ja nie chcę ich. Dobra, wiecie co? To Tierney i Stones leci na S B C O ikonę. Zrobimy to, bo tu mi szkoda już tego quicksellować. A ile ten Pele jest warty teraz? Trzy bańki? Więcej? O, kampania, dawaj, co tu wbija teraz? Niemiec, S P O. Mus- nie, kto tam jest? Wirtz, on ma chyba całkiem dobre stacje, nie? Goetze, kur... Ale on też ma dobre. osiemdziesiąt dziewięć? pięć baniek, no to ładnie.
Ale nic nie warty. Kurde, a szkoda, bo ma dobre. Ty. Z ławeczki? Ale ja mam dużo tych S P O-ków już. Dobra. Spoko, fajnie, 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 fajnie. To co, to co teraz będzie? Leo? Nie. Co to, kurde. Koulibaly to się spaprało, mówiłem wam, że się coś zawiesiło na moment, a tak dobrze szło. To wszystko na Quicksell, tu nie ma co patrzeć w ogóle. To też, do widzenia tam. Będę z wami cackał. Ikona odda. No zobaczymy. Standardowo zrobimy to systemem takim, że ja otworzę i będę patrzył na czat, jakie reakcje. O Jezus. Dudek, zostaw mnie. <laughs> Dudku. Dlaczego? Powiedzcie, jak źle jest. W skali jeden do dziesięciu, jak źle. Dobry. Czyli szału nie ma. Fajnie. siedem. Czyli co, tak pewnie z pięćset kaf-, kafli, co? Mogło być lepiej. A narodowość? Ikona do osiemdziesięciu siedmiu. Czyli co, jakiś Barnes pewnie. Hiszpania. Do osiemdziesięciu siedmiu Hiszpania? O. Dobra, patrzę. O kurde. Ty. No to masz rację, do osiemdziesięciu siedmiu to najlepsze, co mogło się trafić. No to nie, no to to na pewno nie jest luz. No nie, to dla mnie to jest, słuchajcie, to dzisiaj był taki opening, że nie macie pojęcia. No to ja już wiem, kto, kto będzie z Ginolą biegał po ataku. To się pytaliście o to, czy Torres, Fernando Alonso, czy Torres, e, czy Torres dobry, to sobie się przekonamy już za tydzień. Taka sytuacja. A tu otworzę tak do zasady, co mi szkodzi. O, no i patrzcie, jaka paczuszka fajna. Dobra, zawijam. Dzięki wam, dobranoc i zapraszam jutro na podsumowanie tygodnia N B A na kanale.